Naśladowanie to jeden z najważniejszych, najbardziej podstawowych sposobów uczenia się życia. W taki sposób dzieci się uczą od swoich rodziców. Nawet nieraz mówi się w takich słowach do rodziców, że bardziej patrzcie na to, jak żyjecie, niż to, co mówicie dzieciom, bo dzieci patrzą na wasze czyny, na wasze zachowania i do, bardzo dobrze potrafią rozróżniać to, czy rodzice naprawdę czymś żyją, czy to, co mówią, jest rzeczywistą wartością, czy jest tylko jakimś pustym słowem i nakazem. Tak się często mówi do rodziców w różnych katechezach, żeby mm, pamiętali, że jak wysyłają dziecko do kościoła, a sami nie chodzą, to dziecko i tak kiedyś nie będzie chodzić do kościoła, no bo właśnie, czy oni tak naprawdę chcą tego dziecka nauczyć, skoro dla nich to nie jest wartością? W taki sposób uczymy się wiary, po prostu. I tak samo też uczył się Tymoteusz od świętego Pawła. Dzisiaj mamy o tym w pierwszym czytaniu. Naśladował jego miłość, jego wiarę, jego cierpliwość wobec różnych prześladowań, bo pociągał. Paweł swoim stylem życia, zgodnym z tym, co głosił, pociągał, ale samo właśnie życie Pawła było, było fascynujące dla Tymoteusza. My także też chcemy się uczyć wiary. Przyznam, że miałem okazję wczoraj też oglądać fragment mojej mszy prymicyjnej i przypomniałem sobie przez to też słowa księdza proboszcza, który uczył właśnie w tym, tym takim ostatnim słowie, można powiedzieć, na drogę kapłańską, żeby był wierny Chrystusowi, bez względu na różne takie rzeczy, które przychodzą z zewnątrz, żeby być Jemu wiernym. I przyznam, że to, co ksiądz proboszcz nie tylko tutaj mówi, ale też wiele rzeczy pamiętam z takich jego osobistych i kazań, i życia. Pamiętam zawsze, jak mówił, że mógłby być przywiązany do ołtarza, całe życie spędzić przy ołtarzu. Wiele rzeczy zaczerpnąłem właśnie podświadomie i sam widzę, jak w moim kapłaństwie też się jakoś to uobecnia. Taka postawa, którą widziałem u mojego proboszcza jako księdza. Więc właśnie, bądźmy tymi, którzy naśladują przede wszystkim Chrystusa. Dzisiaj wsłuchujemy się w Jego słowa, tak jak ludzie w synagodze, którzy w świątyni czyta, słuchali Pana Jezusa, jak, jak naucza. Dzisiaj nauczał o tym, że jest, no właśnie, przy, przypomina psalm, gdzie jest mowa, że Mesjasz ma być też synem Dawida, ale też ma być jego panem, nie? I tak zaczyna tych ludzi wciąga. Tymi słowami ludzie są zasłuchani. Tak bądźmy wsłuchani w Chrystusa, kiedy będziemy poznawać Jego życie, kiedy będziemy słuchać Słowa Bożego, to będziemy też tak naśladować Go. To, co zasiejemy w naszych sercach, to też wyrośnie. Więc no właśnie, naśladowanie Chrystusa, jak możemy Go naśladować, skoro Go nie widzieliśmy? Właśnie przez czytanie Pisma Świętego, przez nasze codzienne sięganie do fragmentów z dnia przede wszystkim.
Tam jest wiele odpowiedzi na nasze pytania. Dzisiaj właśnie razem z Tymoteuszem naśladujmy Pawła, który sam o sobie mówi, jest naśladowcą Chrystusa i właśnie sam siebie stawia jako wzór yy, przyjmowania Chrystusa. Idźmy za tym wzorem, bo to jeden z najlepszych wzorów na świecie. Oczywiście Maria jest jeszcze lepszym, ale święty Paweł jest również bardzo dobrym wzorem. I cóż, na to dzisiejsze kroczenie za Chrystusem, na to, żeby też innych swoją postawą uczyć wierności Chrystusowi, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.